Jeżeli popatrzymy na działalność Budimeksu poza granicami Polski, jesteśmy obecni na rynku niemieckim, słowackim, czeskim, łotewskim i estońskim. Chcielibyśmy utrzymać stabilną wartość przychodów na poziomie jednego miliarda rok do roku. Plany przetargowe P K P P L K oceniamy bardzo ambi-, jako bardzo ambitne, ale też realne do wykonania. Widzimy, że rok do roku to wartość około piętnastu miliardów, a więc pozwolą ustabilizować sytuację na rynku. My w tej chwili posiadamy w swoim portfelu war-, kontrakty o wartości ponad trzech miliardów złotych i chcielibyśmy stabilnie uczestniczyć w tych postępowaniach przetargowych zarówno w u zamawiającego P K P P L K, jak i C P K, zwiększając naszą wartość portfela, ale utrzymując stabilnie około piętnastu procent udziału w rynku kolejowym na polskim rynku. Patrząc na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tempo postępowań uważamy za satysfakcjonujące z uwagi na to, że z piętnastu zaplanowanych inwestycji w tej chwili w połowie roku mamy ogłoszonych siedem postępowań, postępowań przetargowych, a więc widzimy, że ta, e, zapowiadana ilość postępowań jest zgodna z planem.